Witajcie, zbliża się Adwent, dlatego wspólnie z ekipą Medytacji Online przygotowaliśmy dla Was wprowadzenia do niedzielnych Ewangelii. Bezpośrednio przed medytacją o dwudziestej pierwszej piętnaście w niedzielę będzie możliwość wysłuchania wprowadzenia biblijnego. Podzielę się z Wami trochę tym, w jaki sposób ja rozumiem to słowo, jak ono jest dla mnie ważne i w jaki sposób mnie porusza. Będzie to dla Was okazja do tego, żeby potem w trakcie medytacji może pogłębić to zrozumienie, skonfrontować się z własnym życiem i zobaczyć, jak to słowo rezonuje w Waszych sercach. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. Szukajcie nas na deon kropka p l i jezuici kropka p l. Ojciec Romek Groszewski, jezuita, duszpasterz akademicki, duszpasterz wspólnoty Dom oraz odpowiedzialny za projekt Modlitwy Uwielbienia Back Home Warsaw. Zapraszam bardzo serdecznie.